Siema. Oto jest
Siema! Robimy nie trening bramkarza.
Tak, trening bramkarza, dobrze. Kop mu na bramkę.
Piłka, piłka, piłka. Ronaldo piła.
No daj, daj, jestem specjalistą. Gavi, widzicie, to jest gówno, ale Jakby Gavi, Jakby Gavi grał w Realu Madryt, to by było fajnie.
To daj! Ten telefon. No tak, nie widzę tam.
Widzicie, tam jest jakaś piłka, tam jest jakaś piłka. Co ku? Ja. Gdzieś padła piłka, ale głęboko gdzieś tu.
A Ronaldo wyciąga! Ronaldo.
Ale powiedz, w którym miejscu dokładnie.
O tą piłkę chodzi? Gdzieś tu, na środek. Tą białą piłkę?
Tu?
Nie. Tą z UEFA Champions. A to chyba wiem.
No to co ty zrobiłeś z nią? Ja pierdzielę. No i dupa, jak ty mi... Antoś, teraz jak mi... Musisz tutaj szukać tej piłki.
Dobra.
Bo jak jej nie znajdziesz, to masz przesrane od mojej mamy, no bo ja kupiłem tą piłkę specjalnie, żeby grać. Nie tą.
Piłka.
Nie tam. To jest moja serca. Nie tą. Nie tamtą.
Co to za piła?
Taka zwykła. A ty jesteś normalnie najlepszy kolega. Najlepszy kolega, Ksawek.
A, pokrzywy daj gówno! Co to za robi?
Masz ją?
To ta pomarańczowa?
Nie.
A ta biała?
Nie no, jak Antoś jest takim... Nie wiem, kim jest. Sorry, że tak długo, to jest taki nudy, przez... On wykopał to. Ej, Ksawer nie może wyjść. Nie?
Wyszedł!
A ja szukam tej piłki cały czas. Nie, koksa, nie to nie.
Wracam na akcję! Nie ma tam piłek.
Wydybi.